Clean is good, sanitized is better.
Podeszliśmy do tego meczu bardzo konsekwentnie, graliśmy, staraliśmy się kontrolować krążek po to, żeby kontrolować ten mecz. My objęliśmy pierwsi prowadzenie i tego prowadzenia nie oddaliśmy. Cieszy gra w przewagach. W grze pięć na pięć musimy jeszcze kilka rzeczy poprawić, ale wydaje mi się, że, że, że ten mecz na plus, fantastyczna postawa Tomka w bramce i, i od razu chciałem podziękować wspaniałej postawie kibiców i jeśli chodzi podczas całego meczu, ale również przed meczem minuta ciszy dla, dla świętej pamięci partyzanta i jemu dedykujemy ten mecz.
Tak się zastanawiałam, czasami ta, te historie meczów z Zagłębiem takie są, że po tej pierwszej bramce to Zagłębie już puchło i bywało różnie. Dzisiaj tak koniecznie nie spuchło. To nie było tak, że po, po pierwszym golu mecz się skończył.
Nie, w żadnym wypadku. Zagłębie cały czas zagrażało naszej bramce, cały czas tworzyli sytuację, bardzo dobra w drugiej tercji nasza, nasze P K, czyli gra w osłabieniu. Nie straciliśmy bramki wtedy, gdybyśmy stracili jeden jeden, już znowu by się gdzieś wkradła nerwowość, ale wydaje mi się, że, że, że dobra postawa w defensywie to jest coś, co, co, co w tym sezonie chcemy prezentować. Solidna defensywa będzie nam dawała sytuację w ofensywie.
Pan kapitan zaczyna sezon od dwóch goli, zadowolony?
Na pewno zadowolony, bramki cieszą, ale jeszcze bardziej cieszy zwycięstwo drużyny, więc jestem wspaniały, szczęśliwy z tego, że, że na otwarcie sezonu wygrywamy za trzy punkty i w dobrych humorach jedziemy do Sanoka.